Jak czytać umowę? Na pierwszej stronie umowy znajdziesz wszystkie informacje dotyczące danych abonenckich oraz umowy, a na samej górze numer kontaktowy do Centrum Obsługi Klienta. W górnej części widnieje numer umowy, data jej zawarcia oraz dane dostawcy usług i sprzedawcy. Po prawej stronie pod danymi dostawcy usług widnieje numer ewidencyjny abonenta. Numer ten potrzebny jest do logowania do strefy klienta. Przydatny jest również przy kontakcie z obsługą klienta. Poniżej znajdują się adres świadczonych usług oraz dane osoby zamawiającej usługi, w tym również dane kontaktowe, jak adres korespondencyjny, e-mail oraz numer telefonu. W trakcie trwania umowy zawsze istnieje możliwość zaktualizowania danych kontaktowych poprzez strefę klienta. Na drugiej stronie umowy znajdują się warunki umowy, które przedstawione są w formie tabeli. W przypadku korzystania z warunków promocyjnych nad tabelą zamieszczona jest również informacja o okresie zobowiązania umowy. W pierwszej kolumnie tabeli znajdują się zamówione usługi. W drugiej kolumnie znajduje się informacja, czy umowa została zawarta na warunkach standardowych czy promocyjnych. W trzeciej kolumnie znajduje się nazwa promocji. Następne trzy kolumny przedstawiają kolejno opłatę bez uwzględnienia promocji, następnie ulgę udzieloną w związku z promocją oraz miesięczną opłatę abonamentową po uwzględnieniu ulgi, czyli kwotę, która przedstawiana jest podczas zawierania umowy i która jest rzeczywistym miesięcznym kosztem usługi. Do niektórych usług mogą natomiast zostać jeszcze doliczone dodatkowe rabaty, które nie są uwzględnione w tabeli, a informacja o tych rabatach znajduje się pod tabelą. W takim wypadku kwota podawana podczas zawierania umowy jest kwotą po odliczeniu tych właśnie rabatów. W kolejnej kolumnie znajduje się informacja o tym, ile w związku z udzieloną promocją wynosi okres zobowiązania wyrażony w miesiącach. W przypadku umowy bez okresu zobowiązania pole będzie zawierało opis nieoznaczony. Ostatnia kolumna określa opłatę abonamentową po upłynięciu okresu zobowiązania. W przypadku umowy bez okresu zobowiązania pole będzie zawierało opis N/D, czyli skrót od nie dotyczy. W przypadku niektórych usług na umowie może być również zawarta informacja o specyfikacji usługi, np. prędkości internetu. Niżej znajdują się informacje o łącznej wysokości ulg oraz o wysokości roszczenia w przypadku zerwania warunków promocyjnych przez abonenta. Następnie znajdują się informacje dodatkowe, jak na przykład koszt opłat aktywacyjnych, przydzielony numer telefonu, planowany termin rozpoczęcia świadczenia usług oraz ewentualne upoważnienie innej osoby do podpisania dokumentów.
Na kolejnych stronach zamieszczone są ogólne warunki umowy, w których zawarte są wszystkie istotne informacje dotyczące umowy, jak na przykład odstąpienie od umowy, roszczenie w przypadku zerwania warunków promocji, kiedy wygasa umowa oraz usługi, o które może wnioskować abonent, jak przeniesienie lub zawieszenie usług. Następnie wymienione są zgody i oświadczenia abonenta. W trakcie trwania umowy masz możliwość własnoręcznej modyfikacji wyrażanych zgód poprzez strefę klienta. Warto jednak pamiętać o tym, że niektóre zgody są warunkiem otrzymywania rabatu. Umowa kończy się podpisem abonenta oraz pełnomocnika dostawcy usług.